Część pierwsza. Królowa. Rozdział dwunasty.
Zza drzwi dobiegały jakieś dziewczęce głosy nawołujące. Jesteśmy służącymi panny Estery i panny Zofii. Zostałyśmy przysłane z olejkami do masażu. Mamy polecenie nabalsamować i wymasować królewskie narzeczone po kąpieli. Czy możemy wejść do łazienki? Chwileczkę! Zareagowała Hadassa, aby zyskać jakoś na czasie. Następnie zawołała przez parawan. Szybko, Zosiu! Wyskakujemy! Dziewczyny wyszły natychmiast z kąpieli, każda pokryta mnóstwem kolorowych kwiatów, niczym kostiumami kąpielowymi. Chwyciły duże ręczniki ułożone w stosikach przy wannach i zawinęły się w nie. Dopiero wtedy Estera ponownie zawołała. Proszę, wejdźcie. Po chwili w łazience stało siedem młodych dziewcząt ubranych w krótkie, lekkie, lniane sukienki. Ich długie, ciemne włosy były pospinane w koki i przyozdobione dużymi kwiatami. Cztery dziewczęta trzymały białe, alabastrowe dzbany. Jedna, stojąca w środku, dźwigała stos miękkich, grubych ręczników, natomiast pozostałe dwie, mocno zbudowane, stały z pustymi rękami. Jedna z nich powiedziała: Panno Estero, panno Zofio, jesteśmy waszymi służącymi, gotowymi na każde skinienie czy zachciankę. Czcigodny Hegaj, zarządca tego pałacu, polecił codziennie po kąpieli namaścić wasze piękne ciała olejkiem mirrowym i wymasować was delikatnie. Wow! Wyrwało się Zofii. Czy zatem możemy prosić pannę Esterę i pannę Zofię, aby położyły się na tych oto kozetkach? W tym samym momencie obie mocno zbudowane służące podeszły do stojącej w środku towarzyszki. Chwyciły wielkie, miękkie ręczniki, rozwinęły je i wyścieliły nimi obie kozetki. Prosimy, aby drogie panny położyły się tu i wystawiły swe delikatne plecy do masażu.
Pierwsza położyła się owinięta niczym mumia Estera. W ślad za nią poszła Zofia. Dziewczyna poczuła, jak służąca odwija mokry ręcznik i wysuwa go delikatnie spod jej brzucha. Czy to jest konieczne? Zofia czuła się teraz trochę nieswojo. Gdy jednak kolejny ręcznik wylądował na jej siedzeniu, uspokoiła się. Musimy namaścić olejkiem całe ramiona, plecy i nogi panny Zofii, wyjaśniła służąca. Po tych słowach dziewczyna poczuła, jak obfity, ciepły strumień pachnącej oliwy rozlał się na jej karku i łopatkach. Oliwa lała się wzdłuż kręgosłupa, po udach i łydkach. Olej w dużych ilościach zaczął spływać po bokach ciała, ale został natychmiast zagarnięty przez dłonie masażystek, które przystąpiły do dzieła. O, kochana! Zofia stękając powiedziała do samej siebie. I ty się zarzekałaś, że nigdy nie pójdziesz do spa? Głupia byłaś! Masaż był bardzo przyjemny i relaksujący. Po pewnym czasie powieki Zofii zaczęły robić się coraz cięższe. Przez chwilę dziewczyna toczyła z nimi zacięty bój, lecz w końcu, nie wiedząc kiedy, zasnęła. Gdy Zofia znów otworzyła oczy, była sama w łazience. Leżała na kozetce przykryta miękkim ręcznikiem. Obok niej na ratanowej sofie zwisała biała lniana sukienka. Zosia wstała i ubrała ją. Poczuła się samotnie, dlatego natychmiast zawołała. Estero, jesteś tu? Jestem na balkonie, odpowiedziała jej przyjaciółka. Zofia przeszła z łazienki do sypialni i ujrzała otwarte duże balkonowe okno wychodzące na przestronny taras. Stała tu uśmiechnięta Hadassa. Z przymrużonymi oczami i zmarszczonym noskiem wpatrywała się w zachodzące słońce. Spójrz, jak tu pięknie, powiedziała z zachwytem. Pomarańczowe światło romantycznie oświetlało wspaniały ogród rozciągający się poniżej tarasu u stóp dziewcząt. Spójrz, tam chodzą pawie, zawołała Zofia. Kilka ptaków jednocześnie rozłożyło swe piękne ogony, tworząc kolorowe wachlarze. Lepiej zobacz, jaka rodzinka mieszka w domku na tym drzewie. Hadassa wskazała lęgową budkę, z której wylatywały i wlatywały małe żółte ptaszki.
To przecież są prawdziwe kanarki! Żyją tu na wolności? Zofia nie mogła wyjść z podziwu. Fruwające kanarki wciąż wyśpiewywały przepiękne trele. Wtem dziewczyny usłyszały za sobą jakiś męski głos. Wspaniały wieczór, prawda? Obie odwróciły się natychmiast i ujrzały Hegaja. Czas na kolację, powiedział zarządca pałacu i wszedł na taras. Za nim zaczęły pojawiać się służące ze srebrnymi tacami pełnymi owoców. Wyniosły słodkie melony z żółtym miąższem, stosy żółtych i czerwonych winogron, a także tace z pokrojonymi owocami granatu oraz z figami. Był też stosik z płaskimi chlebkami, dzbany z winem, wodą i mlekiem do wyboru. Wniesiono jeszcze srebrną misę z czymś białym, co wyglądało na bitą śmietanę. Służące ustawiły to wszystko na niskim, rozległym marmurowym blacie, umiejscowionym pośrodku donic, z których wyrastały wspaniałe figowce, fikusy i aloesy. Na ich gałęziach i liściach wisiało mnóstwo latarni i latarenek. Służące zaczęły je zapalać, tak że po chwili zapadająca ciemność rozbłysła dziesiątkami światełek, tworzących bardzo przytulną poświatę. Inne dziewczęta wniosły miękkie, różnokolorowe poduszki od dużych do maleńkich i ułożyły je w grubą warstwą na dywanach leżących dookoła blatu. Wyglądało to tak przytulnie, że aż chciało się na nie usiąść, czy wręcz wygodnie rozłożyć. Jako pierwszy dla zachęty do niskiego stołu zasiadł Hegaj. Panno Estero, panno Zofio, proszę usiądźcie. Zjedzmy razem wieczerzę i porozmawiajmy. To mówiąc, Hegaj chwycił małą figę i włożył ją do ust. Gdy tylko przełknął owoc, zapytał: Czcigodne panny Estero i Zofio, czy wiecie, w jakim celu zostałyście wezwane do pałacu królowej? Niestety tak. Mamy stać się własnością króla, odpowiedziała Zofia. Dlaczego panna Zofia mówi niestety? Zdziwił się Hegaj. To jest wielki zaszczyt i obfite życie, jakiego nigdzie indziej nie doświadczycie. A co najważniejsze, jedna z was może stać się królową. Taka szansa to wielki dar. Już za samą tę okazję należy być wdzięcznym.
A jeśli my nie chcemy takiego życia? Zofia wcale nie zamierzała odczuwać wdzięczności. Zosiu! Estera studziła temperament przyjaciółki. Chce lub nie chce, nie mieszka w królestwie wielkiego Aswerusa. Tu jedynie wypełnia się jego wolę i jest to szczytem szczęścia. To powiedziawszy, Hegaj uniósł z tacy kawałek żółtego, soczystego melona i przyjrzał mu się uważnie. A jeśli powiemy nie? Zofia nadal się stawiała. Przestań! Estera była już bardzo przestraszona kierunkiem, w którym zmierzała rozmowa, jednak Hegaj wciąż nie tracił cierpliwości. Spokojnym głosem odpowiedział. Królowa Waszti powiedziała nie i została natychmiast pozbawiona korony oraz zamknięta w komnacie do końca swych dni. Gdyby panna Zofia powiedziała nie wielkiemu Aswerusowi, zostałaby natychmiast pozbawiona swego radosnego życia. Szkoda by było, prawda? Wyjaśnił opiekun pałacu. Następnie zanurzył kawałek melona w bitej śmietanie i zjadł go ze smakiem. Zofia na te słowa zrobiła wielkie, przerażone oczy. Zbladła i zamilkła. Czy możesz nam powiedzieć, dostojny Hegaju, jak przebiega ten królewski konkurs? Hadassa próbowała zmienić tę atmosferę na bardziej przyjazną. Oczywiście, panno Estero. Obie znajdujecie się w gronie przepięknych dziewic, które są przygotowane na spotkanie z królem. Jesteście kąpane w upiększających mleczkach, namaszczane olejkiem mirrowym i najlepszymi balsamami. Gdy nadejdzie wasza kolej, zostaniecie pojedynczo zaprowadzone do pałacu wielkiego Aswerusa, do jego komnaty. Każda panna wchodzi tam na wieczerzę i spędza z królem całą noc. Jeśli oczaruje króla swą urodą i mądrością, on uczyni ją nową królową. A jeśli nie oczaruje króla? Znów wyrwało się Zofii. Wtedy, rano, po śniadaniu, zostanie odesłana tutaj, do pałacu królowej, gdzie jako jedna z wielu królewskich żon zamieszka do końca życia. Oczywiście król może wezwać ją jeszcze kiedyś do siebie, jeśli będzie miał takie życzenie. A co się robi w czasie tego spotkania z królem Aswerusem? Zapytała Hadassa. No wiesz co, kochana, nie bądź naiwna, napomniała ją Zofia. To bardzo mądre pytanie. Świadczy o czystym, niewinnym sercu panny Estery. Hegaj uśmiechnął się życzliwie do Hadassy i dokończył. Tam wyłącznie wypełnia się wolę króla.
Dworzanin chwycił tym razem soczyste winogrono i zjadł je ze smakiem. Następnie znów się odezwał. Jest jeszcze coś, co muszę pannom powiedzieć. Przed wami było u króla dotychczas sześć dziewcząt. Żadna z nich nie spodobała się władcy Persji. Jutro miała iść siódma z nich, ale poważnie się rozchorowała. Dlatego jutro do króla pójdzie panna Estera. Na te słowa dziewczyna poczuła, jakby mnóstwo motyli zaczęło łopotać skrzydełkami w jej brzuchu. Jeśli panna Estera nie zostanie królową, wtedy następnego wieczora do króla pójdzie panna Zofia. Teraz Zosi wydawało się, że jej serce przestało bić z przerażenia. Hegaj wstał i powiedział z wielką przyjaźnią. Życzę wam z całej mej duszy, aby jedna z was zasiadła na tronie u boku wspaniałego Aswerusa. Po tych słowach ukłonił się z szacunkiem i opuścił taras oświetlony mnóstwem latarni. Dziewczyny patrzyły na siebie przez dłuższy czas w osłupieniu. W końcu Zofia, szlochając, rzuciła się w objęcia Hadassy i zawołała: Estero, błagam cię, zostań królową, bo ja nie chcę tam iść, ja chcę do domu. I zaniosła się rzewnym płaczem. Nie płacz, Zosiu, nie płacz. Równie przestraszona Estera przytuliła przyjaciółkę. Ja chcę do mojego świata, gdzie jeden mąż ma jedną żonę, zawodziła Zofia. Lepiej uklęknijmy razem i prośmy o ratunek tego, który jedynie może nam pomóc. Wypowiedziawszy te słowa, Hadassa padła na kolana. Przy niej uklękła szlochająca Zosia. Estera spojrzała w górę i powiedziała: O dobry Adonai, nasz jedyny Boże, nie dano nam żadnego wyboru. Nie ma żadnej drogi ucieczki. Błagamy, miej nas w swojej opiece. Ufamy Ci. Jedynie Ty jesteś naszym ratunkiem.